Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Przegląd serwerów i dzisiaj y, przejrzymy sobie, obczaimy nową edycję Survivala na serwerze CubeStorm. <laughs> Y, zawahałam się, bo chciałam powiedzieć na trybie. Mm, a. Jestem tutaj pierwszy raz, także jestem ciekawa, co tutaj przygotowali dla nas twórcy. Mamy bonus dzienny, dobrze. Jabłuszko. Darmowe jedzenie, okej. Dekoracje, chcesz przyozdobić swoją działkę, aha, czyli główki, uuu. Okej, z tej strony co mamy? Losowy teleport, tak. Bonus czasowy. O, co wy gadacie? Tego mi brakuje na Skyblocku. Wujaszek. Wujek Łuki? <laughs> Czy ktoś inny? No, no, to by mi się bardzo przydało na Skybloczku. Dobrze, co tutaj mamy? Podpisy, skrzynka dla mniej zamożnych. O, fajne rzeczy, ale czy ja je chcę? Wezmę sobie ziemię, może mi się przyda. O, no dobra, może. O, drzwi. Drzwi też mi się przydają, patyk. Myślę, że to są takie podstawowe rzeczy. Dobrze, nie wiem, czy tutaj są działki, czy raczej nie, chyba jest, yy, wiecie, yy, mapa i... O! Gamma. Haha, zajebiście. Yy, S B, okej. Mm, przejdźmy się najpierw tutaj. No to jest gracz i tu się łowi? Przepraszam was za mój głos, ale mam alergię. <clears throat> Yy, top, yy, co to jest top czego? <clears throat> Cloud Bootsy, topór skokowy, władca cienia, antytrap, namierzator, okej. Coś, co nigdy nie osiągnę. Ja raczej tutaj nie będę grała. <laughs> Ja tylko prowadzę serię ze Skyblocka. Yy, blok działki sześćdziesiąt pięć. Ja pierdzielę. Musisz mieć rangę V I P, a ja mam media, więc chyba mogę. Hmm. Czy co? Ja to dostaję w kicie? Zaraz to obczaimy, słuchajcie. <laughs> Wszystko tutaj obczaimy. Najpierw... Ej, wait, ja mogę sobie latać chyba tu. Nie, nie mogę. Kurde. Darmowe klucze.
Trailerów. O! O! Czy ja wrzucałam to już? Chyba wrzucałam. Yy, a zobaczmy sobie, co tutaj mają ciekawego. O, to samo co na Skybloczku. Yy, skrzynię Endu też. Skrzynia premium. Chyba jest to samo. To tak troszkę bym powiedziała niefajnie. Yy, aha, dobra, tu byliśmy. Mamy jakiegoś drwala. Uuu. Co to jest etychy? Cube Coins. To jest enchantowane? Tak fajnie wygląda to. O. Aha, sadzonki. O, w mordę jeża. Yy, czyli to jest jakieś, yy, tak, waluta serwera, ale jakaś taka jakby banknot, tak? Dobrze <laughs> mówię? Nie wiem. Yy, tu co jest? Tagi. Czy tagi są takie same jak na Skybloczku? Tak. O, ja mam magika. Aha, ok, dobrze. Grupowy teleport. O nie, tu się boję. Póki co. Aha, aha, okej, okej. <laughs> Okay. Tu mamy jeszcze chyba jakieś wymiany. O, dostaję kasę. Yy, o, za te mamy. Motykę możemy mieć. Przeczytałam zwierzak. <laughs> Ostatnio dużo oglądam tego delikwenta, zwierzaka. Okej. Fajne właśnie jest to, że można wymieniać sobie jakieś itemki. To mi się podoba. Dzień dobry. Jesteś na odcinku. Mam nadzieję, że oglądasz i subskrybujesz. Śmietnik. Yy, darmowa ranga. Tak? Za osiemdziesiąt wyświetleń? Zmienili to. Nagraj film z serwera i wrzuć go na YouTube lub TikTok. Jeśli zdobędziecie... Zdobędziecie minimum trzydzieści wyświetleń, otrzymasz rangę V I P na trzy dni. Każdy następny film przedłuży twoją rangę o kolejne trzy dni. Więcej wyświetleń, wyższa ranga. Mam najwyższą możliwą rangę, wow. Szok i niedowierzanie. Mm, kurde, bym się wzięła kiedyś za tego TikToka, czy nie? Nigdy się nie wezmę raczej. Czy ja tu byłam z tyłu? Coś tu jest? Ja chodzę... Co to to? Ja chodzę jakoś dziwnie chyba po tym spawnie. Byłam tu czy nie? Co tu jest?
Aha, strefa A F K. Okej. Tu co jest? Kowal. Strefa V I P. A, dobra, naprawić przedmiot. Aha, tam już jest... Aha, aha, okej, okej. Dobra. Jeszcze tu zobaczę, co tu pisze. Klany, to na razie nie. Rekrutacja na pomocnika, nie interesuje mnie, nie mam czasu. Aha, tu byłam. O, łowca tu jest. Czemu ja go nie <laughs> widziałam wcześniej? Aha, czyli dropik i jakieś fajne rzeczy. Dobra. Dobra. Teraz kit sobie obczaję. Kit. O Jezu, a ja mam... Ja nawet nie mam miejsca. Czekajcie, może my się tepniemy losowo. Zresztą, o, mamy handlarza. <gasps> Jakie rzeczy ty tu masz fajne. Serio? Za jeden? No ja wiem, że jest tak, ale... Hm. Lucky bloki są. Łapacz mobów. Jajko, ale zajebiste. Czemu tego nie ma na Skyblocku? Eee, czemu co? Jak to? Czemu co? <laughs> A czemu to się ktoś nie pierdyknął w tym? Wiecie co? Ja jestem szczerą osobą i zapytam się wprost, dlaczego takich fajnych rzeczy nie ma na Skyblocku? Tylko na survivalu. Czemu, czemu inwestujecie mm, bardziej w ten tryb? Nie wiem, jak dla mnie CubeStorm zasłynął ze Skyblocka. Jak dla mnie. Bo ja tutaj przyszłam grać na Skyblocka. I mój widz podesłał na Discordzie. Także i nigdy potem już tego typa nie widziałam na Cubestormie, ale ok. E, także dużo osób też fajnych tutaj i niefajnych poznałam, no bo wiadomo, <laughs> nie można mieć wszystkiego, ale jakby no ja bym dodała te rzeczy do na Skyblocka też, bo są fajne. Na przykład właśnie takie wymiany czy coś. O, tu mamy jakiś kilof, kilof górnika. Bardzo fajny gradient, podoba mi się. Dobra. E, e, e. Menu. Standardowo, nie ma. Pomoc. Co my tu mamy? Wszystko obczaimy. Yy, targ. Targ graczy. Aha, czyli ach, ach. <laughs> Okej. Łóżko. Jajo przyzywające Sonika zombie. Aha, okej. Myślałam, że coś nowego. Jestem na wersji jeden dziewiętnaście cztery. Tak. Głowa. <laughs> Spocony Stasiu. Szybcior za dwanaście ka. Nawet ziemia taka droga. Pampersik mrocznego. Aha. Pampersek Stera, co wy tu robicie? Ale tak naprawdę dużo osób gra... Co? To jest takie tanie? Znaczy, pff, nie wiem. <laughs> Dużo osób tutaj gra na tym survivalu niż na Skyblocku. O, zapomniałam, że to tak działa.
Zapomniałam. Dobra. Dalej, pomoc. Co tutaj jeszcze mamy ciekawego? Nowe receptury to było chyba codzienny. O. Autopodnoszenie. O, włącz. Dobrze. Przyda mi się chyba, jak zacząć grę. Pozostałe informacje. Aby zarządzać działką, użyj komendy. Ale dobra, my się musimy tepnąć. Gdzie był ten teleport? Ho. O Boże. Ale to był grupowy. A gdzie był ten... No dobra. Nie działa. Pff. Boję się. I co teraz? Kurde, jaki... Y Jesteś w walce. A chwila, bo to są te drzewa namorzynowe. <gasps> To może ja tu zostanę. O mordę jeża. Fajnie. No. To moje ulubione drzewa tu są. Jakby tu nie zostać. Przecież ja bym tu miała zarąbiście, tylko... Co to jest? To jest woda tu? Czy to jest taka trawa? Ja to totalnie nie wiem. To jest jakieś błoto. Ale ja bym tu mogła mieć działkę, tylko teraz pytanie, jak tu stworzyć działkę. Mm, kurczaczki. E, jak grać? Tak, stwórz blok działki, crafting, a następnie znajdź wolne miejsce i postaw go na ziemi. Crafting. Zaskocz mnie. Eee, sponsor. Ja mogę? Mogę chyba tego... Władca cienia. Aha, okej. Aby sprawdzić... No nie, bo ja muszę to mieć. Te rzeczy. Netherite. Jezu, skąd ja to wezmę? Tu co mamy? Szmaragdy to już w ogóle. <laughs> Diamenty! Ja pierniczę. Dobra, a sprawdźmy kit. Ja chyba nie będę tu grać. Znaczy, podoba mi się to, że można sobie, wiecie, zrobić działkę tak... Yy, bo te wyspy ostatnio nie były fajne. <laughs> Moim zdaniem. Yy, nie mam. Nie mam diamentów. Czyli trzeba sobie yy, zebrać po prostu, ale fajnie, że... Fajnie, że to drewno jest, tylko... Gdzie jest to drewno? Tu są te korzenie. Ja się tak niefajnie zbija, bo to na Skyblocku to zbijam. Jezus Maria. <gasps> Co to tak? What? To jest jakieś... Co? Czemu to tak szybko się zbiło? Jakiś mod tu jest? <laughs> Czy to... Ja nie pamiętam. Ja w ogóle tak dawno grałam w Minecrafta, że, że to jest hit. Halo, jest to jakieś drewno jeszcze? Jakbym zbiła tu? Nie, nic to nie da.
No. No bez jaj, jak normalnie nie ma w Minecrafcie. Tu coś jest dodane. Na sto procent. Jejuś Maria, co tu się dzieje? Ale może to sprzedam, może mogę to wymienić przecież na, te, na tą walutę, ale co ja sobie <laughs> kupię za tą walutę? Nie wiem, nie pamiętam już, co tam było. O, mroczny, mroczny nam zaraz tu, nas tu zaraz czymś poratuje. A właśnie, bo miałam powiedzieć o tym, zapomniałam. Dobrze, że on wlazł. <laughs> Zapomniałam. Yy, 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 tylko no właśnie miałam się wymyślić zasady, bo ogólnie możecie zgarnąć rangę sponsor trzydzieści dni, chyba tak. Yy, o, pff, poszedł. Yy, I tak, co trzeba zrobić? No nie wiem, możecie yy, wpisać swój nick, że się zgłaszacie i zrobimy losowanie. Daję wam na to, yy, nie wiem ile czasu, pff, ile ta, nie seria, <laughs> ile ta edycja będzie trwała, chyba długo, nie wiem, tak szczerze. Kurde, ja dzisiaj jestem nieogarem totalnym. Przepraszam was za to. Eee, co możecie zrobić? No wpiszcie tego nicka swojego z... Napiszcie nick y, z Discorda swój i nick y, z Minecrafta, tutaj jakim gracie na tym serwerze. I do wygrania sponsor na trzydzieści dni. Nie wiem, on chyba jest albo na Survivala, albo na y, Skyblocka, albo na tym i na tym. Ja nie pamiętam, jak to było z tymi rangami. Ale jak coś, to piszcie. No i tak myślę y, z dwa tygodnie, z trzy tygodnie. Y, I losowanie nagram wam y, w shortsach na YouTubie. O, tak będzie najlepiej. Takie szybkie losowanie. Wrzucę was do miseczki, wasze niki i wylosujemy. Oczywiście no minimum trzy osoby niech się zgłoszą i coś tam wymyślimy. Znaczy zaczniemy ogólnie losować. <gasps> O Boże, jak pięknie. Jak pięknie. Tak, przepięknie. Ile tam było tych drzew? trzydzieści? Na wymianę? Ja nie wiem czemu, ale ja cały czas ten nick czytam Decathlon. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Tak, jak... Dobra, propos tego konkursiku, to jeszcze raz wam powiem, <laughs> żeby to miało ręce i nogi. O, ej, zaraz będzie noc. Ja tu zginę. <gasps> Ktoś tu był.
O, czterdzieści dwie sadzonki. Jezus. Tak, żeby to miało ręce i nogi, to tak. E, jeszcze raz. Nick z Discorda w komentarzu pod tym filmem. Nick z Discorda i nick y, z gry. I tak, no, dwa tygodnie od wstawienia tego filmu ja wrzucam później shortsa na ten kanał na YouTube i losuję, która osóbka wygrywa. Oczywiście yy, minimum trzy osoby. Jak się zgłoszą, to wtedy będzie losowanie, a jak nie, to będziemy czekać tam kolejny tydzień, <laughs> kolejny, kolejny, aż będzie yy, jakaś liczba osób. Dobra. Okej. Ja bym sobie jeszcze ten węgiel tutaj zebrała. A w sumie ja mam gammę i teraz żabki. Teraz nie wiem, czy... Dobra, może ja pójdę na spam. W sumie jakbym chciała tutaj grać, to najłatwiej byłoby mi, żeby mnie ktoś dodał do działki. Chyba tak by było najłatwiej. Chociaż nie wiem. E, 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 gdzie ja chcę iść? Gdzie był ten drwal? Hmm. To jest dobre pytanie. Nie wiem, czy nie w tą stronę. E, handlarz? Oj, chyba nie. Nie, strefa P V P, czyli w drugą stronę był ten drwal. Hmm. Tu był górnik. Eee, bu, bu, bu. O, dzień dobry. Znalazłam pana. sześćdziesiąt cztery! Czemu mi się wydawało? A nawet nie ma tego czerwonego. Dlaczego? Dlaczego? A już myślałam, że będę miała coś. A tu nie ma nic. O, ale dobra. Y, a zadania jakieś są? Nie ma zadania. Questy? Nie ma. Y, dobra, jeszcze wam pokażę, co ma V I P. O. O, ja bym to mogła dać do tej skrzynki dla biednych. Gdzie ona była? Tu, tu. O, mogłabym dać te rzeczy, te rzeczy. <laughs> Warstwę mchu dam. Korzenie może komuś się przydają. O, siewkę namorzynu macie. Znajdziecie moje dobre serce. Kit, gracz jeszcze. Wow, myślałam, że nie dostanę. A, to co miałam y, tutaj już. Ten, dobrze. No i cóż, no... Pff, nie wiem. <laughs> Tak jak mówiłam, ja tutaj nie będę grała, ale jak jesteście e, ogólnie ciekawi tych wszystkich dodatków i tego wszystkiego, to możecie wbijać. No i oczywiście pamiętajcie o konkursiku. Jezu, jak go tak tepło dziwnie. O, mroczny, dzień dobry. Błagam, nie rzucaj mi nic.
Bo ja tu nie będę grać. O, dobrze. <laughs> Okej, okay, to tyle. Także... A czekajcie, jeszcze sprawdzę. Dobra, y, ten survival już bardzo długo trwa, więc przepraszam w ogóle, że się tak spóźniłam z tym. Ale dobra. Mm, nie, nie mogę powiększyć. Trudno, macie datę, przeżyjemy jakoś. E, co tutaj dodali? Małe zmiany w zestawach startowych, poprawki w ekonomii i zmiana wyglądu Cube Coins. E, Zablokowano wchodzenie spawn podczas P V P. O, bardzo fajnie. E, Nowe przedmioty. Mm, to sobie oglądaliśmy. O, działka dla graczy z rangą, sponsor. Do założenia klanu oprócz dwustu punktów rankingu potrzeba również pięciu typów przedmiotów. O, czyli coś, czego ja nie widziałam na tym serwerze, a jakby się dowiedzieliście. Naprawiono możliwość używania owoców refrenusu podczas P V P. Małe poprawki w skrzynkach. Otwierać je będzie można godzinę po starcie edycji. Dodano komendę K P V P, aby móc szybciej zmieniać tę opcję, zamiast wchodzić w ustawienia klanu. Eee, dobra. Co? Nowa strefa A F K, w której można zdobyć między innymi klucz do skrzynki? Nie wiem. Eee, dodano piórka do łowcy, naprawiono błąd z cloudbootsami, które nie dawały efektów, gdy były lekko uszkodzone. Naprawiono błąd z, z głosowaniem na godzinę, które nic nie zmieniało. Jakie głosowanie na godzinę? Czemu ja o tym nic nie wiem? To powinno być tutaj, na wstępie, jak ja sobie wpisuję pomoc, czy menu, czy cokolwiek. No, ale gdyby nie, to, to byśmy nawet nie wiedzieli o tym, więc fajnie, że oni to też udostępniają. W opisie będziecie mieć linka do, do tego Discorda, więc polecam wam wchodzić i obserwować sobie ten kanał Changelog. Yy, Co dalej? Teleportacja na losowe korty daje anty-lockout na dwadzieścia sekund. Yy, Okej, dalej. Coś ciekawego, co by tu było. Nagrody za czas spędzony na serwerze. Aha, to, to, to mogło być na Skyblocku. Mm. A, spoko. Yy, na jaki typ działki wszedł intruz? Aha, okej. Okay. Yy, dodano hologram. Mm, top dziesięć rankingu graczy.
Limity. Dobrze, dalej. W ogóle tak patrzę, tutaj creative jest? Serio? No faktycznie był tutaj creative. O, windy. Pff, zapomniałam, że są windy na Skyblocku. Mi jeszcze na razie windy nie są potrzebne, bo ja jeszcze tam nie mam skończonych platform, ale to będziecie widzieć e, w samej serii. I tak przy okazji, jak już mówię o serii Skyblock, to ona będzie się pojawiać naprzemiennie, bo tam mi jeszcze wpadły dwie serie. Paputki, modne paputki, sezon drugi i nowa seria Survival na jeden kropka dwadzieścia. Tak mówię, tylko jakby Was interesowało. W środę będzie się pojawiać naprze- naprzemiennie. Pierwszy odcinek ze Skyblocka już był, a kolejny będzie dopiero dwudziestego ósmego czerwca. I to jest tak tylko na chwilę, bo ja nie wiem, czy ta seria z Minecraft Solo jeden kropka dwadzieścia wypali. Jeżeli będzie duża aktywność, jeżeli nie, no to też, yy, też zobaczymy, ile będę miała dni wolnych na nagrywanie. Na razie jest ten długi weekend, więc nagrywam, ile mogę. Ale cóż, dobra, ja będę kończyć ten odcinek, także dzięki wielkie za obejrzenie. Dajcie znać, czy będziecie tutaj grać, czy nie. Ja, tak jak <laughs> mówiłam, no niestety nie, dlatego że nie mam czasu. Yy, nie mam czasu naprawdę grać dla siebie for fun, serio, naprawdę. Ja gram yy, tylko pod serię teraz, bo kończą mi się filmy po prostu na zapas, więc znowu muszę nagrywać i nie mam czasu. Ostatnio w ogóle nawet nie chce mi się grać for fun w Minecrafta, <laughs> naprawdę. Chce mi się grać tylko pod serię, a tak for fun nie. Nie ma w ogóle fajnych serwerów, nic. Znaczy for fun też gram tutaj na Skyblocku, właśnie na CubeStormie, <laughs> na tym serwerze. Yy, żeby trochę, wiecie, yy, pozbierać surowców, trochę pieniędzy, żeby mieć co robić na tych odcinkach. Także ten, ale tak to, to nie chce mi się w ogóle grać tak for fun. No. Dobra, yy, przypominam o konkursie na rangę, na sponsora, na trzydzieści dni. Yy, I tyle. Trzymajcie się i paputki do następnego przeglądu lub do następnego Skyblocka na CubeStormie. Paputki!